Port lotniczy Lublin przyjął dzisiaj dwumilionowego pasażera. Okazała się nim Wiktoria Sawa. Mieszkanka Lublina w samo południe wróciła do kraju z holenderskiego Eindhoven. Jej pierwszy w życiu lot okazał się od razu niezwykły.
No po prostu ludzie podeszli do mnie, a ja nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje. Na razie jestem zszokowana w ogóle i <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć.
Prezes Krzysztof Wójtowicz podkreślał, że osiągnięcie drugiego miliona podróżnych nastąpiło w czasie dwukrotnie krótszym niż pierwszego.
Pierwszy milion czekaliśmy na to ponad blisko 4 lata, 2 miliony po następnych niespełna 2,5 roku. W sumie 2 miliony pasażerów zostało obsłużonych przez nasze lotnisko.